Witamy serdecznie na pomeczowej konferencji prasowej po meczu jednej szesnastej Pucharu Polski Puszcza Niepołomice Polonia Bytom. Emocje ogromne. Zacznę, mamy dwóch Darków, trenerów i obaj z tego samego rocznika. Mogę dodać jako ciekawostkę. No to gratulacje tym razem dla trenera Dariusza Fornalaka za zwycięstwo.
Dla obu, remis był przecież.
No, gratuluję remisu. Dla Puszczy to oznacza koniec pięknej przygody, ale, ale honorowe pożegnanie. Także jako pierwszego proszę o ocenę meczu trenera Dariusza Fornalaka z Polonii.
Dzień dobry, dobry wieczór, tak? Dzień dobry, dobry wieczór.
Tak, tak.
Eee, powiem tak, przeszliśmy do historii. Awansowaliśmy do drugiej rundy. To w ostatnich latach nikomu się nie udawało z moich poprzedników. Natomiast e, już e, mniej żartobliwie zagraliśmy skandalicznie słabo. E, oczywiście e, przeciwnik postawił warunki tutaj trudne na tym, na tym, na tym boisku. Wiedzieliśmy o tym, że, że na pewno jednego im nie zabraknie determinacji, woli walki, agresji i to dzisiaj e, zespół Puszczy pokazał. Natomiast bez biegania, bez chęci, bez zaangażowania nie można grać w piłkę. Powiem krótko, w Polonii będą grać tylko ci, którzy będą chcieli grać w piłkę, którzy nie będą się grać, bać grać w piłkę i tyle.
Dziękuję bardzo panu Fornalakowi. To może drugiego Darka. Gratulacje za wspaniałą postawę, za determinację i za stworzenie tej pięknej przygody z trzema seriami rzutów karnych w trzech meczach. Także proszę trenera Darka Wójtowicza o ocenę dzisiejszego meczu.
Gratulacje oczywiście dla, dla Darka za przejście do następnej rundy. Tak jest, czasami rzuty karne decydują. My mieliśmy poprzednio takie szczęście, że w rzutach karnych wygrywaliśmy, teraz przegraliśmy. Ale trzeba pogratulować zawodnikom godnej postawy w tym meczu. Myślę, że poza pierwszymi dwudziestoma minutami, gdzie troszeczkę było nerwowości z naszej strony, od momentu, kiedy strzeliliśmy bramkę, to byliśmy przynajmniej równorzędnym przeciwnikiem tutaj dla drużyny Polonii Bytom. Rozegraliśmy dobre zawody. Chłopakom należą się słowa uznania za, za to, że jak, jak, jak wspaniale walczyli do samego końca. Myślę, że przy odrobinie jakiejś większej skuteczności, trochę szczęścia mogliśmy się pokusić o zwycięstwo w normalnym czasie. Ale tutaj przygoda się skończyła, ale dla tego zespołu najważniejsze jest nabranie doświadczenia.
I gra z zespołem z wyżej, wyższej ligi no, jest bezcenna dla tych chłopaków. Oni w końcu gdzieś uwierzą w to, że mogą powalczyć, mają umiejętności, niech to przełożą teraz na ligowe mecze. Ja jestem generalnie z nich postawy w dzisiejszym meczu zadowolony. Nie tylko z tej samej, mówię, walki, determinacji, ale myślę, że na tle przeciwnika pokazali też kilka ciekawych, fajnych, składnych akcji i, i to cieszy.
Dziękuję bardzo panu Wójtowiczowi. Jak mówię, oba darki. No i teraz oddaję głos dziennikarzom. Prosimy o zadawanie pytań dla obydwu trenerów.
Trenera Fornalaka, ilu pan miał ochotę zmienić, tak powiedzmy koło godziny?
Ośmiu.
Tak? A był ktoś, kto się w tym czasie wyróżniał?
Yy, nigdy nie, nie, nie będę tutaj gdzieś tam oceniał indywidualnie, no, wszyscy widzieliśmy, byliśmy na tym samym spotkaniu, tak?
Może.
Tu, tu trudno, trudno coś mądrego tutaj wymyślić, natomiast yy, no jeżeli, jeżeli dwójka yy, chce grać, a ośmiu yy, czy siedmiu, gdzieś te proporcje na pewno były, były mocno zachwiane, yy, no chce przetrwać, no to zespół najczęściej przegrywa. I z przebiegu gry, zresztą tu, tu Darek ma rację, nie, nie tylko sama determinacja i, i wola walki, ale również, ale również wiele akcji ofensywnych ze strony, ze strony Puszczy było na bardzo przyzwoitym poziomie. Widzieliśmy, że piłka nie sprawia im problemu, ale, ale do tego musimy być przyzwyczajeni, bo w regionie krakowskim to jest, to jest, to jest, to jest norma, tak? Yy, dlatego yy, no, uczulałem na pewne rzeczy mój zespół, ale no, nie wszyscy chcieli słuchać.
Dziękuję bardzo. Prosimy o dalsze pytania.
Czyli teraz można się spodziewać w meczu ligowym, że niektórzy będą na ławce czy na trybunach.
Ja mam wszystkie, wszystkiego, wszystkiego się można spodziewać. Na pewno, na pewno no, nie przejdziemy na, do porządku dziennego nad, nad wieloma sytuacjami tutaj boiskowymi, bo, bo my chcemy, żeby takie spotkanie no, coś nam dało, tak? Nie tylko to, że gdzieś tam awansowaliśmy do kolejnej rundy, ale, ale również to, żebyśmy mieli świadomość, o co nam chodzi. Chodzi nam o grę w piłkę, a nie o, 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 o bycie na boisku. Ja jeszcze jakbym się przebrał, też bym mógł być na boisku, ale pewnie w piłkę, z grą w piłkę miałbym, miałbym problem. Wychodzimy po to jako zespół pierwszoligowy Polonii Bytom, żeby tutaj, na, zresztą na obojętnie jakim stadionie, zaprezentować się z jak najlepszej strony. I to, że jesteśmy zawodnikami, trenerami i działaczami Polonii Bytom, to do czegoś zobowiązuje. To nie jest jakiś pierwszy lepszy klub, to jest, to jest klub, który, który znają trochę dalej.